Polska kronika przedświąteczna. Już za dziewiętnaście dni mamy święta. Czas biegnie nieubłaganie. Ciekawe, czy nasi pracodawcy będą tak hojni jak e, Mateusz, e, ksywa Pinokio, dwa tygodnie ostatnich swoich rządów, który rozdał prawie sto trzydzieści milionów. Szkoda, że nie wydał ich na pomoc dzieciom, które, którym by można uratować życie. I w swojej kadencji wydał już ponad dziesięć miliardów na, oczywiście na propagandę, nie na pomoc ubogim, pomoc dzieciom, e, których rodzice mają problem zebrać na zbiórkach e, kilka milionów na uratowanie życia swojego dziecka. Ale wracając do naszych pracodawców, ciekawe, czy oni będą tak hojni i dadzą nam prezenty na święta. Oczywiście pe-, z pewnością żony, dziewczyny naszych pracodawców już zaczynają piec placki dla strudzonych pracowników, którzy, yy, <laughs> którzy, e, w trudzie pracy, e, narażają swoje życie i zdrowie, żeby dowieźć towar do klienta lub wyprodukować cokolwiek. Na pewno dzieci tych oto pracodawców już, e, rysują laurki dla większości pracowników, także święta pewnie będą piękne i przyjemne. Pozdrawiam wszystkich pracodawców i nie bądź uj, subskrybuj.